Ze studia Pulsu Biznesu i Bankier kropka p l na Forum Ekonomicznym w Karpaczu wita Państwa Marek Chądzyński. Jest z nami dzisiaj pani minister Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, minister funduszy i polityki regionalnej. Dzień dobry, pani minister.
Dzień dobry, witam.
Czy Polska powinna należeć do grupy G dwadzieścia?
Polska jest dwudziestą gospodarką świata, to jest świeży awans, ale jak najbardziej powinniśmy w związku z tym domagać się tego, żebyśmy należeli tam, gdzie nasz rozwój już nas uprawnia do takiego awansu. Doszliśmy do tego naprawdę wielkim wysiłkiem, ale też ten skok rozwojowy jest nieprawdopodobny, bo przez trzydzieści pięć lat trzy i półkrotnie wzrosł, wzrósł dochód na każdego człowieka w Polsce, czyli ten dochód per capita. Jesteśmy w klubie najbogatszych i należy nam się obecność w G dwadzieścia.
Ale to rząd będzie podejmował jakieś dyplomatyczne wysiłki? Rozmawiał na przykład ze Stanami Zjednoczonymi, żeby nas zaprosiły do tej grupy?
Rozumiem, że była stosowna wypowiedź pana ministra Sikorskiego i oczywiście wszystko się zaczyna od ambicji i od oczekiwania. Takie rzeczy nie dzieją się z chwili na chwilę. Niemniej to jest coś, czego tak powinniśmy się dzisiaj domagać. Należy nam się.
No dobrze, doszliśmy do tego etapu. Jesteśmy w grupie dwudziestu największych gospodarek świata. No i co teraz?
I teraz weszliśmy na bardzo wysokiego konia i na tym koniu musimy się nauczyć szybko biec. To już jest wyścig wśród najlepszych i też biec przez przeszkody. Przeszkody mamy bardzo poważne. To są zarówno kwestie demograficzne, to jest kwestia innowacyjności. My musimy uczynić polską gospodarkę bardziej innowacyjną. Potrzebujemy większych prywatnych polskich firm, bo w stu największych polskich firm w Polsce, stu największych firm w Polsce, tylko dwadzieścia pięć to są polskie prywatne firmy. To są rzeczy, które musimy rozwiązać. Nasz rozwój już dzisiaj nie będzie polegał na tym, że mamy tanią siłę roboczą, bo ludzie zarabiają coraz więcej i to jest dobrze, powinni zarabiać coraz więcej, czyli nie metoda na folwark pańszczyźniany, tylko metoda na innowacyjną gospodarkę. I to wymaga od nas ogromnych zmian. Ja przed chwilą o tych zmianach mówiłam w swoim wystąpieniu Rozwój po polsku. I bardzo krótko, jeśli pan redaktor pozwoli, jakie to są zmiany? Zupełnie inny rodzaj finansowania innowacyjności, czyli mniej grantów, więcej kredytów preferencyjnych, gwarancji dla kredytów, ale mniej już po prostu rozdawania pieniędzy każdej możliwej gałęzi przedsiębiorczej. Jeżeli już grant, to na przełomowe technologie i taki fundusz, Fundusz Polskich Technologii Krytycznych powstał i właśnie trwają nabory dla przedsiębiorstw. I to jest jedna rzecz, czyli po nowemu wspieramy innowacje. Dużo lepiej. Po drugie, potrzebujemy większego wsparcia dla polskiego biznesu prywatnego. Tak, żeby zamówienia publiczne na przykład były robione z uwzględnieniem potencjału polskich przedsiębiorców w dużo większym stopniu niż to się działo dotychczas. Potrzebujemy też takich rewolucyjnych, odważnych reform rozwojowych, podatku od nadmiarowych zysków banków. To wzbudziło ogromną dyskusję. Ja i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt mówimy o tym od wielu miesięcy. Na początku wszyscy nie, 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 nie. Teraz już jest o tym bardzo poważna rozmowa. Słyszę, że pan Morawiecki też powiedział, że tak. Pan niestety prezydent na razie mówi, że nie. Dlaczego to jest potrzebne? Bo my, banki dzisiaj zarabiają na bardzo drogich kredytach dla niewielu przedsiębiorców, a muszą zarabiać na wielu kredytach dla wielu przedsiębiorców, czyli nie, i tańszych kredytach. I ten podatek to właśnie spowoduje.
Ale mamy przecież propozycję na stole ministra finansów Andrzeja Domańskiego podwyżki C I T dla, dla banków. To nie wypełnia te, tego postulatu?
Jeszcze kilka miesięcy temu, kiedy zaczęłam podnosić sprawę podatku od nadmiarowych zysków banków, wszyscy mówili nie, prawdę powiedziawszy łącznie z ministrem Domańskim, że w ogóle mowy nie ma o takim myśleniu. Dzisiaj jest zmiana, już jest tak, natomiast przestrzeń do konstruktywnej rozmowy, jak ten podatek powinien wyglądać, dlaczego w moim przekonaniu od nadmiarowych zysków jest lepszy niż ta podwyżka C I T u, dlatego że to jest taki innowacyjny mechanizm podatkowy, który zdejmuje śmietankę, czyli to, co bank zarobi od tego, że za drogi dał kredyt. Banki pozyskują pieniądze w Polsce za jakąś, jakiś procent i kredyty powinny na tym się opierać, a nie być przecenione, zbyt drogie. Efekt jest taki, że banki na niewielkiej ilości kredytów zarabiają bardzo dużo, a jak się tę śmietankę, ten nadmiarowy zysk, ten nieuprawniony zysk zdejmie, to banki będą zmotywowane, żeby dawać więcej kredytów przedsiębiorców, przedsiębiorcom tańszych kredytów, więc banki też zarobią, ale przede wszystkim dołożą się do polskiego rozwoju. Dzisiaj bardzo potrzebujemy tanich kredytów, żeby polski rozwój szedł do przodu i polscy prywatni przedsiębiorcy szli do przodu.
Ale banki mówią, że ten podatek właśnie osiągnie efekt wręcz odwrotny, to znaczy Koszt finansowania wzrośnie, dlatego że banki mają w zwyczaju przerzucać wszystkie dodatkowe koszty na swoich klientów, w związku z tym każde dodatkowe obciążenie będzie powodowało wzrost kosztów kredytów.
Tak będzie z C I T-em, tak nie będzie z podatkiem od nadmiarowych zysków. Przepraszam, że ujmę to dosadnie, ale to jest naprawdę propaganda. Ja rozumiem, że banki bronią swojego jakoś tam po swojemu rozumianego interesu, ale mnie interesuje interes rozwojowy Polski, interes publiczny. I dokładnie na tym polega ten podatek, że on jest nieprzerzucalny na klienta, bo jeżeli bank podwyższa znowu ceny kredytu nadmiarowo, ponad to, ile ten kredyt kosztuje i ten koszt wynika z ceny pieniądza, to wchodzi to w podatek. I w związku z tym nie ma innego wyjścia, jak zejść z przecenionych, zbyt drogich, nieuprawnienie drogich kredytów i spowodować, żeby te kredyty były tańsze i bardziej dostępne. Dlatego to jest taki innowacyjny, dobry mechanizm w wielu krajach unijnych stosowany z powodzeniem.
To ja jeszcze przytoczę jeszcze jeden argument bankowy, jeśli pani pozwoli. Banki mówią, no ale nie tylko my osiągamy nad, nadmiarowe zyski, bardzo, mamy bardzo dobre wyniki. Są też inne branże w gospodarce i jakoś do nich rząd nie przychodzi po daniny, a my już jesteśmy bardzo mocno dociążeni innymi daninami i takimi parapodatkami, jak na przykład wakacje kredytowe swego czasu. Mamy też pewne problemy sektorowe, na przykład kredyty frankowe.
Problemy sektorowe wynikają z takiej, a nie innej polityki banków w przeszłości. Niemniej naprawdę takie przybiednianie się nie za bardzo znajduje odzwierciedlenie w rzeczywistości, bo widzimy, jakie są ogromne dochody dzisiaj banków w Polsce i one są absolutnie rekordowe. Nigdy takich nie było. I teraz tu nie chodzi o takie podejście, ojej, ktoś zarabia dużo, to mu zabrać, bo zawiść. Nie, chodzi o to, że banki mają służyć rozwojowi całego kraju. Nie tylko rozwojowi banków, a rozwojowi całej Polski. I to jest cel takiego rozwiązania. Ten podatek od nadmiarowych zysków będzie takim bodźcem fiskalnym, który pchnie banki do tego, że będą musiały zasilać energią rozwojową, czyli kredytami, rozwój całej Polski. I tak naprawdę o to chodzi. To jest dzisiaj bardzo potrzebne. Oczywiście są inne branże, które także powinny spotkać się z reakcją państwa i na przykład bardzo mocno opowiadamy się jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, ja osobiście za podatkiem cyfrowym. Znowu tu chodzi o wyrównanie pola gry między gigantami, niepolskimi gigantami cyfrowymi, a polskimi firmami. Dlaczego ma być tak, że polska firma płaci duże podatki, a firma niepolska operująca w Polsce tych podatków w Polsce nie płaci? To jest nie do przyjęcia i dlatego ten podatek cyfrowy musi się zdarzyć. Bardzo tu liczę, że pan premier Gawkowski w imieniu całej koalicji położy nam na stół takie rozwiązanie.
Rozumiem, że będzie się pani opowiadała za podatkiem od nadmiarowych zysków banków i będzie pani przekonywała kolegów z rządu do tego, żeby taki podatek wprowadzić, ale tak realnie patrząc, to raczej nie ma większych szans, żeby on zaczął obowiązywać już w przyszłym roku. Kiedy w takim razie ten podatek moglibyśmy zobaczyć?
My z tą ideą y, przyszliśmy wiele miesięcy temu. To było coś tak szokująco innowacyjnego, że zewsząd wszyscy krzyczeli nie, nie, absolutnie nie, co za głupoty. Jesteśmy po naprawdę prawie roku tej debaty publicznej i jest zupełnie inna sytuacja, gdzie pan były premier Morawiecki mówi tak, pan Domański mówi tak, choć inaczej. Więc zrobiliśmy już wielki krok do przodu. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt proponuje innowacyjne, przełomowe sposoby rozwiązań, które nam dadzą rozwój. No niemniej to wymaga przyzwyczajenia wszystkich innych, że nie ma być tak jak było, tylko trzeba iść zupełnie innymi ścieżkami, żeby na tym wysokim rozwojowym koniu, na który udało nam się wejść, się utrzymać, dlatego że starymi ścieżkami, tanią siłą roboczą, liczną też licznymi pracownikami. Od dwóch lat w Polsce spada po raz pierwszy od dekad ilość ludzi pracujących. No to jest efekt kryzysu demograficznego. Po staremu nie pojedzie. Musimy kompletnie to zrobić po nowemu i my te propozycje kładziemy na stół, przekonujemy i pomału one wchodzą. Takim przykładem, gdzie to się już udało, jest mieszkalnictwo. Zaczęliśmy półtora roku temu od wywracania stolika i wszyscy krzyczeli, co za bzdury. Dzisiaj polityka mieszkaniowa wygląda kompletnie inaczej. Nie ma kredytu zero procent, są za to transparentne, jawne ceny mieszkań, trwa batalia o transakcyjny dostęp do transakcyjnych cen mieszkań. Zmieniliśmy to, zmieniamy takie nowoczesne podejście do rozwoju, no, wymaga też sforsowania pewnych przyzwyczajeń.
Chciałbym wrócić jeszcze na chwilę do tego głównego tematu naszej rozmowy, czyli właśnie do spraw e, rozwojowych. Mm, mieliśmy dane o P K B w ostatnim czasie, e, dane za drugi kwartał, no i w tych danych taki niepokojący sygnał, spadek inwestycji, w tym inwestycji prywatnych, ale publicznych również. W związku z tym pytanie o K P O. Gdzie, gdzie jest efekt K P O?
Efekt K P O zdecydowanie jest. Gdyby nie było K P O, to ten spadek byłby znacznie większy. K P O i fundusze europejskie, te tradycyjne razem, to jest ogromny zastrzyk inwestycyjny, inwestycji publicznych, którego dramatycznie potrzebujemy, co widać chociażby właśnie po tych danych.
Niemniej to nie może być tak, że my budujemy rozwój wyłącznie inwestycjami publicznymi. To, to jest chora sytuacja i dlatego tak asertywnie, wyraziście, jednoznacznie mówię, inni się muszą też do tego dołożyć. Banki muszą się dołożyć z prywatnym kapitałem wreszcie do rozwoju, nie siedzieć na tej górze złota, bo im jest tak wygodnie i bo zawsze tak było, tylko zacząć tak prowadzić swoją politykę bankową, żeby dawać więcej kredytów, bo to prywatny kapitał kredytowy, dostępne kredyty są bardzo pożądanym źródłem inwestycji i oczywiście my też będziemy się do, dokładać nowymi tymi mechanizmami. Na przykład z K P O powstaje mechanizm gwarancji kredytowych, czyli na najbardziej takie ryzykowne przedsięwzięcia państwo będzie dawało z dodatkowych środków gwarancję na kredyt, który jednak prywatny kredyt weźmie prywatna firma.
Jeszcze wracając do, do tematu K P O. Nie obawia się pani, że to, co się wydarzyło wokół branży HoReCa i K P O, zadziała trochę jak taki efekt mrożący na cały program i ten wpływ K P O w kolejnych kwartałach może być słabszy?
Ja się bardzo obawiam, tylko wytłumaczmy sobie, co się zdarzyło. Mamy osiemset pięćdziesiąt tysięcy umów podpisanych z K P O z beneficjentami. Cała HoReCa, o której y, odbyła się ta dyskusja, to są trzy tysiące umów. osiemset pięćdziesiąt, trzy tysiące umów. W tych trzech tysiącach umów jest ileś nieprawidłowości. Ja to badam. Tutaj bezdyskusyjnie będą wyniki tej kontroli. Wszystkie nieprawidłowości wyrównamy. Niemniej to jest mniejszość, bo większość przedsiębiorców jest uczciwych. I teraz jeżeli my nie sprowadzimy jakiegoś umiaru na debatę publiczną, gdzie ludzie widzą, jest osiemset pięćdziesiąt tysięcy umów, są nowe koleje, tabor kolejowy, szybki internet w całej Polsce, ocieplenie szkół, pięćdziesiąt tysięcy nowych miejsc w żłobkach. No mamy ogromnie bardzo potrzebne inwestycje rozwojowe, a dyskutujemy i dobrze, dyskutujmy, tylko rozummy, że to jest trzy tysiące umów, z których nie wiem, kilkadziesiąt, może sto, nie wiem, zbadamy, będę to o tym absolutnie transparentnie informować, w nich zaistniał problem, ten problem będzie ukarany. My prowadzimy w inwestycjach publicznych kontrolę cały czas. Ja mam kilkaset kontroli, cały czas, w, w różnych wszędzie, i w funduszach, i w K P O. Cały czas wyłapujemy cwaniaków i karamy. Tu nie ma nic nowego i tu się nic nie zmieni, ale naprawdę byłoby katastrofą, gdybyśmy teraz nagle z tego powodu, że ktoś dostrzegł nieprawidłowości, które zawsze są i które surowo będziemy karać, tu nie ma dwóch zdań, surowo zawsze karamy i sobie powiedział, ach to całe K P O, całe K P O wygląda zupełnie inaczej. To jest ta, te, ten kawałek procenta, w którym są nieprawidłowości, które muszą być surowo ukarane. Reszta to jest wielki projekt inwestycyjny, którego bardzo w Polsce potrzebujemy.
To ostatni temat, jeśli pani pozwoli. Zresztą wywołała go pani sama, czyli podatki, nowe podatki. Mieliśmy projekt budżetu opublikowany niedawno i w tym projekcie no niestety ogromny deficyt, ale też ogromny dług.
Gdzie są obszary, które można by jeszcze opodatkować? Gdzie rząd powinien szukać dodatkowych dochodów?
Najlepszym sposobem jest rozwój. Rozwój daje nowe dochody, nowe dochody powodują, że nie trzeba się zadłużać, a można zwiększać wszelkiego rodzaju wydatki. I dlatego na tym rozwoju po polsku, czyli już przez nas tutaj zdefiniowanym, się skupiam i uważam, że to jest kluczowe. I jeżeli wprowadzamy nowe podatki, to one nie mają być po to, żeby po prostu ściągnąć kasę do budżetu, tylko one mają być metodą, mają być motorem popychającym ten wielki, naszą maszynę rozwojową do przodu. I dlaczego ten podatek od banków? Oczywiście z tego będą pieniądze do budżetu, ale z tego będzie też więcej kredytów tańszych dla polskiego biznesu, więc pójdzie to rozwojowo do przodu. Podatek cyfrowy tak samo. Będą pieniądze dla budżetu, ale z tego będzie impuls dla polskich firm cyfrowych, prywatnych. I w taki sposób o tych kwestiach podatkowych powinniśmy myśleć.
Ale też pani kiedyś mówiła o, na przykład o opodatkowaniu e, posiadania mieszkań od drugiego lub trzeciego mieszkania.
Opłata od trzeciego i kolejnego mieszkania. Z tego będą pieniądze, choć niewielkie, dlatego że takich ludzi jest w Polsce mniej niż procent, którzy posiadają więcej niż trzy plus mieszkania. Natomiast rozwojowo co to da? To oznacza, że przestanie się opłacać inwestować w beton, a zacznie się opłacać, tym samym kapitał zacznie szukać innych sposobów na inwestowanie i wracamy znowu do inwestowania w polskie startupy, w polskie firmy, w polską giełdę, w polski rozwój. Wycofanie pieniędzy z betonu, pójście w rozwój.
A,
Dlatego to jest kolejne prorozwojowe rozwiązanie.
a jest już jakiś konkretny projekt takiego podatku?
Ja bym chciała, żeby taki projekt wyszedł. Nie ma go w umowie koalicyjnej, a tu mam ogromną lojalność, że jak czegoś nie ma w umowie koalicyjnej, to idę w przekonywanie, tak jak z podatkiem bankowym. Jak widać, da się to zrobić skutecznie, choć zajmuje to chwilę czasu. Dzisiaj zostało połączone Ministerstwo Rozwoju z Ministerstwem Finansów i za tę część mieszkaniową właśnie w rozwojach i w finansie, w finansach odpowiada Lewica, która jest też za takim podatkiem, więc naprawdę trzymam kciuki. Gdyby taki podatek położyli na stół rządowo, mogą liczyć na moje poparcie, bo to jest podatek prorozwojowy.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.